Ja pierdolę.
Nie zdążyłem faningiem go zabić.
Teraz jeszcze do mnie.
Do ciebie?
Do mnie, no.
Są na czerwonym punkcie na lewo. Jest jakieś lekkie ammo. O, daj to.
Ja miałem paczkę z amunicją.
A on podniósł i uciekł tam, dobra. Ulecz się tutaj punktami. Przy secie.
Ktoś jest.
Tak.
Na punkcie czerwonym. Tak? Świecił się na czerwono chyba.
Co?
Wydawało mi się, że się świecił. Że był dźwięk.
Niedaleko seta cały czas jest jakiś zawodnik. Wewnątrz prawdopodobnie murów.
No uważajcie, on ma tą piątkę.
Bije bossa typ. On będzie sobie odnawiał życie i teraz może podnosić.
A nie musi mieć... Aha, bo nie ma ten. Czy no dobra, rozumiem.
Ale ma bounty, ale mógł mieć spalone paski, więc teraz na pewno będzie podnosił.
Rozumiem.
Z dwóch czy jeden w ogóle? Jakieś mamy potwierdzone info?
Oj.
Nie wiadomo, który to team. Jeżeli ten, co walczyliśmy przy murze. <laughs> Oj, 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 oj.
Oj.
Nie zabij się tu.
Tam coś po drzwi. Aha. Co to jest za broń w ogóle? Sparks?
No.
Nie wierzę w to.
<laughs>
Amatorzy gry w grę komputerową, kurwa, nie?
Kurwa, te powtarzalne broń, taka się meta jest teraz.
Poczuli krew.